Cześć! Jestem córką ThermoKaro. Nazywam się Matylda. Dzisiaj będę robiła w Thermomixie pyszne ciastka kokosowe. Do kokosanek potrzebne są tylko 3 składniki. Cukier puder, który zrobiłam w Thermomixie, wiórki kokosowe i białka. Zaczynamy. Otwieramy Thermomixa, bierzemy motylek i wkładamy go do naczynia. Wlewamy białka, zakładamy pokrywę i ustawiamy na obrót 3,5. I czekamy 3 minuty. Teraz trzeba zdjąć samą miarkę, żeby tutaj był otwór malutki. Ustawić na obrót 2,5 i w tym czasie trzeba stopniowo wsypywać cukier puder. I teraz trzeba wsypać również wiórki kokosowe. 200 gram. 3, 2, 1. Masę trzeba przełożyć do innego naczynia. Przygotowałam blachę, wyłożyłam ją papierem do pieczenia. Teraz trzeba położyć masę na papier do pieczenia, uformować w niewielkie kulki o około 4 cm średnicy. I kładziemy. Jak wszystkie kokosanki są już uformowane na blaszce, wkładamy je teraz do piekarnika. Bum! Mamy gotowe kokosanki! Teraz musimy poczekać, aż wystygną, a potem będziemy ich próbować. Czas na spróbowanie. Wyszło przepyszne. Do następnego przepisu. Zostawcie łapkę w górę i <laughs> Dobra. Like and subscribe this channel. <laughs> Więcej termomiksowych przepisów już wkrótce. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybujcie nasz kanał. Pa, pa!
The coconut nut is a big, big nut. When you eat too much, you get very fat. Now the coconut nut is a big, big nut, but this delicious nut is not a nut, is the cocoa fruit, is the cocoa fruit from the cocoa tree, from the cocoa tree, from the cocoa palm family. Yeah.